Firma Anthropic e, wypuściła dwa bardzo ciekawe papiery naukowe. To jest taka firma, która chyba ma największy wkład z tych komercyjnych w taki ogólny rozwój wiedzy o modelach sztucznej inteligencji i o modelach językowych. Przynajmniej najwięcej informacji publicznie udziela. E, I największe ma takie chyba poczucie odpowiedzialności społecznej za te modele językowe. To znaczy, że jak się słucha tego Dario Amodei, czyli C E O Anthropica, to on dużą wagę przykłada do bezpieczeństwa, dużą wagę do tego, żebyśmy zrozumieli. No bo generalnie jest tak, że my korzystamy z tych modeli językowych, ale nie wiemy, jak one działają. To znaczy naukowcy nie wiedzą, w jaki sposób się dzieje to, że oni podejmują jakąś decyzję, w jaki sposób myślą. Jest to taka czarna skrzynka. W S E O też mamy taką czarną skrzynkę. Coś robimy, coś dostajemy na outpucie, ale nie wiemy, co się tak naprawdę w środku dzieje.
You can find many more examples of Claude's
No właśnie, więc Claude pokazało tutaj, w jaki sposób e, zrobili to badanie, czyli można sobie wyobrazić to tak, że stworzyli oni prostszy model, który są w stanie zrozumieć e, i e, wykorzystali go, żeby zrozumieć bardziej skomplikowany model, w tym przypadku model Haiku trzy i pół. To, co tam jeszcze wybrzmiewa, to to, że oni nie pos-, nie starali się rozumieć pojedynczych neuronów, no bo modele językowe mogą zapamiętywać różne informacje w pojedynczym neuronie. No i dzięki temu, dzięki temu są w stanie generalnie przewidzieć, zobaczyć trochę, co robi model językowy wewnątrz. I tak jak tutaj Claude powiedział, model językowy planuje, tak jak do tej pory myśleliśmy. On generalnie skupia się na tym, żeby przewidzieć kolejny token, jak widzi-, jak widać, trochę inaczej myśli. To, co jest jeszcze ważne, to oni powiedzieli o tym, że to służy bezpieczeństwu. Widzę tu, Robert, też potencjalne zagrożenie, bo jeżeli będziemy w stanie obserwować, jak model językowy działa, to będziemy też w stanie go w jakiś sposób hakować na przykład i zarażać czymś, no nie?
Mhm, na pewno tak będzie.